Żegnamy się z Portugalią i wjeżdżamy do Hiszpanii. Co króliczki robią w czasie jazdy? Fiszka siedzi w kuwecie i je sianko, a Jacek wystawia stopy. Jedziemy do Parku Narodowego Picos de Europa na północy Hiszpanii, w regionie Asturia. Droga jest bardzo kręta i jedzie się cały czas w dół, ale za to widoki są niesamowite. Dojechaliśmy po pierwszej w nocy i zatrzymaliśmy się na parkingu, na którym teoretycznie nie wolno nocować. Ale planowaliśmy już o 4 rano wyruszyć na szlak. I zaspaliśmy. Mimo wszystko o 10 ruszyliśmy w góry. Przeszliśmy 24 km szlakiem Ruta del Cares. Szlak jest bardzo widokowy i nie ma trudności technicznych. To był przedostatni dzień naszej podróży. Kolejny dzień spędziliśmy w małym miasteczku u podnóża gór, ale dopadła nas burza, grad, a później było już tylko gorzej. Nie spodziewaliśmy się takiego zakończenia tej naszej przygody.